Zainteresowanie tenisem jest dosyć, dosyć wysokie. Codziennie przychodzi rzesza, rzesza uczestników. Chciałem powiedzieć, że poziom jest bardzo wysoki. Bardzo wiele osób, przyszłych studentów naszych grało w tenisa, trenowało, dlatego poziom jest bardzo zróżnicowany. Mam bar- bardzo wiele osób, które dopiero zaczęło tenisa, zaczyna, zaczynają podstawy. Prowadzimy im tutaj lekcje i dla, i dla poziomów podstawowych, i dla zaawansowanych. Osoby, które zaczęły grać, po dwóch, trzech dniach naprawdę już widać, widać progres, że to wszystko idzie do przodu.
Najlepsza impreza, najlepsza impreza!